Proszę skin, proszę skin, proszę. Skin! Wybierz teraz, mamy skina. Trafiłem legendę w Stumble Guys. Wow, ale się nazywa. Dobra, let's opening. Przebiegi skin, proszę, przebiegi kucharz. Nie, nie mamy niestety kucharza. No, dobra, mamy klauna. Gramy. <laughs> Nie zapomnijcie subskrybować i lajkować kanału, bo musimy bić milion dawać. Ja dzisiaj tak po raz pierwszy w sensie gram w prawie w Stumble Guys. O no, nie. Dobra, trzeba iść chyba po zielonym. Nie? Dobrze. Nie. Nie wierzę. Dobra, ja idę tędy. I tak czy siak. Nie, no nie wierzę, no. Nie pytajcie się o moją nazwę, widzowie. Nie, nie. Hyc i hyc. Dobra, przejdę. Przeszłem. Dobra, widzowie, to jest taki pierwszy odcinek ze Stumble Guys. Jeżeli chcecie ich więcej. A i niestety nie będzie dwadzieścia cztery godziny, bo niestety we wtorek wracam. Ale widzowie, dobra. Kolejna runda. Nie zapomnijcie subskrybować kanału. Ja przeżyłem, bo ja się widzę. Jak coś, to się nazywam Król Boys. Tak, po raz pierwszy gram w Stumble Guys, a wcześniej nawet go nie lubiłem. Tor przeszkód. Może nam, może nam się uda, widzowie. Ja nie jestem aż taki dobry w te gierki. No wiem. Jestem królem chłopaków, a nie umiem grać, nie? Dobra. To. Nie, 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 nie. Proszę, nie. Sorry. Dobra. Chwila, w sensie to jest łatwiejsze nawet. Tylko osiem. No, przestań mi bić.
Ratunku, oni mnie biją. No. Nie, niektórzy mają farta. Nie, ja tego nie przejdę, widzowie. No nie przejdę. Nie. No, wy to widzicie? Dobra. Przegrywam. Wychodzę. Aj, aj, aj. W tej grze nigdy... O, coś mam. Coś dostałem. Odbierz. O! Pierwszy taki los ze skinkiem, gdzie go dostałem. Proszę, jakiś dobry skinek. A może, może, może... Nie, nie dostałem epickiego, więc dostałem dziewczyny, ale i tego nie odbieram. W sensie to pewno jest za, no, za klejnotki. A ja mam dwadzieścia klejnotków. Dobra, widzowie, nie wiem, jak dzisiaj długo będziemy w to grać. Mm. Cool Boys, oczywiście. Um, o no, legendarne. Niestety legendarnych nie mam, ale z legendarnych będę chciał trafić nasz, nasz, którego, którego my jesteśmy zrobieni, więc smok. Ale w sensie tak z legendarnych, no to chyba czerwony szkielet. Red szkielet. Epicki też nie mamy żadnego, ale z epickiego chcę chyba trafić... No tego, tego. Nie, rekina, rekina. O Boże, rzadkie, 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 rzadkie. Rzadkich to chyba mam tylko dwóch. Nie, dobra. Rzadkich nie mam. A takie to mam, takie to mam. To są nudne, najzwyklejsze. Dobra, gramy. Widzowie, to chyba będzie najdłuższy odcinek z gry na naszym kanale, więc nie zapomnijcie dać suba, lajka i dzwoneczka. Dobra. O, kolejny ten tor przeszkód, którego nie przeszłem. Zobaczymy, jak mi teraz pójdzie, co widzowie? Dobra, może mi się uda. Chociaż wiecie, że ja w Stumble Guysa jestem fatalny. Dobra, dawaj, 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 jesteśmy pierwsi. I ta jest. O nie, dobra, już nie będziemy pierwsi. Nie, jak ja wypadłem? Co? Jak? Jak? Widzowie, ten Stumble Guys. Może przejdę, może, może przejdę. Dobra, nie przejdę. Nie, nie przejdę, no. Tej mi się zaciął ten krążek.
Boże. Nie. Nie, ja tego nie przejdę. Widzicie? Co jest? Nie, dobra, widzowie. Chyba znowu będziemy widzieć się w lobby. Bo ja takie, takich rzeczy nie umiem. Dobra, przegrałem. Odpadam. Wyjściem. Ja tej mapy nienawidzę chyba robić klaunem. Dobra. Jak myślicie? Dobra, nie. Dawać. Nie, jak ja trafię księżniczkę, to ja się, nie wiem, pochlastam. Dawajcie suby, lajki, aby wakacje dalej trwały w nieskończoność. Jak pod tym filmem będzie, nie wiem, dwadzieścia pięć lajków, udostępniajcie. To znaczy nie, subskrypcji. Dobra, tędy, dobra, tędy, tędy, tędy. Dawaj diabeł. Tędy, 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 nie, tędy. O shit. Nie, dobra, ale już wiemy. Dawać, bo ja to zrobiłem, nie? Nie! Żegnaj. Żegnaj, słabo i kanale mój. Serio. No widzowie, nie wiem, co się stało. Ja jestem teraz jakiś... To... Ale w ogóle Stumble Guys to trochę podróba Brawl Stars. Kto tak myśli? Łapy do góry. Ofert. Mm, nie. Mm, mm. Za dwanaście złotych takie coś? Nie, nie opłaca się. Tylko jak wymyśleliście, że jak to się znajdzie na kanale, to ja już będę kupowała za pieniądze. Nie, nie, nie. Widzowie. Takich rzeczy to ja nie robię. No niestety. Chciałbym, ale nie. Nigdy tego nie zrobię. Nigdy nie wydam pieniędzy na grę. Przenigdy. Dobra, co to za mapa? Jeszcze w nią nie grałem. Dajcie znać, czy w ogóle macie Stumble Guysa na telefonie. Filmów z Robloxa ja chyba już nigdy. O Boże. Nie teraz inni youtuberzy, nie.
Nie, nie, nie. Nie. No skacz. Ty debilu. Nie, ty debilu. Ty debilu. Sorry. Nie, ja tak nie przejdę, no ty debilu. Nie no, widzowie. O Boże. Nie, nie wierzę. Nie, ta gra jest najgorsza na świecie. Nie polecam tej gry, nie polecam. Ale dla was się jeszcze pomęczę trochę. Co ja zrobiłem? Bo ja odpadłem. Ja sobie wyjdę. Bo ja chyba nie przeszłem. Jest Lipton. Zrobiłem coś? Tak, prawie zrobiłem. Chwila. Jak to jest po trzydzieści gemów, to ja będę miał siedemdziesiąt. Czy ja będę mógł sobie to odblokować od razu i będzie kolejny ruch? Dawać, widzowie. Boże, tak to nienawidzę robić klaunem. W ogóle te muchy teraz. Od tej mapy byłem najbardziej ciekawy. Czy ją przejdę, czy nie. Możecie pisać w komentarzach, jak będą oczywiście, ale na pewno będą. Oby YouTube mi nie zbanował tego. Oby tylko YouTube mi tego nie zbanował. Tego filmu. Bo znacie YouTube'a. Demonetyzacja, ty gnoju. Wiem, już będę miał demonetyzację, nie musicie się chwalić. I niby Stumble Guys to fajna gierka na telefon. Nieprawda. No co jest?
No sorry, widzowie, bo musiałem coś zrobić. No. Nie, ja tak nie przejdę. Nie, patrzcie. Te trampolinki są dla mnie najgorsze. I niby Stumble Guys to fajna gierka na telefon. Nieprawda. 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 Ona jest najgłupsza. Nie polecam, widzowie. Nie polecam. Ocena. Chwila.